Siemanko, siemanko, z tej strony Baldi. Dzisiaj kontynuujemy naszą rozgrywkę w End Zone A World Apart. Mamy zbudowany kawałek naszej wioski. Dzisiaj będziemy rozbudowywać sobie populację. Mamy plan zbudować shelter, czyli schron dla naszych ludzi, żebyśmy mogli przyjmować więcej i więcej ludzi, gdyż już mamy dwanaście dzieci, z których niedługo część stanie się dorosłymi. Zobaczmy, zorientujmy się, co się tu dzieje. Będziemy budować warsztat. Nie mamy metalu. Nie mamy metalu, a to oznacza, że tak, musimy może się przestawić na produkcję. Zobaczymy. Zobaczymy. Przyspieszmy trochę rozgrywkę, bo tu na razie nic się nie dzieje. Cisza, spokój. <clears throat> Jedzenie sukcesywnie nam rośnie. Woda nam troszkę spada. Zobaczmy, może mamy kogoś wolnego. Tak, mamy wolne dwie osoby. Możemy przerzucić ich do noszenia wody. Przynajmniej dopóki nie zostanie zbudowany warsztat, nie musimy tutaj nikomu, nikomu go dawać do, do pracy w warsztacie. Mamy kolejną osobę. Mamy mało drewna. Nasz tutaj drwal robi co może. Zobaczmy, postawmy drugiego drwala. Niech on sobie też ścina drzewka, byśmy nigdy nie mieli problemu z drzewami. No tak, mamy już bezdomnych. Zobaczmy, co my potrzebujemy, żeby zbudować dla nich schronienie. pięćdziesiąt dwie deski, dziesięć materiałów. No to im na razie nie pomożemy. Gdzie nam zginęły materiały? Co oni zrobili? Pewnie ten wziął. Dobra. Musi na razie przestać pracować, ponieważ musimy zdobyć dziesięć materiałów. Może sobie zbudujemy więcej recyklerów, które pomogą nam przetwarzać scrap. Zobaczmy, czy tu możemy drogę jakąś postawić. Tak. Dobra, to ją zróbmy. <clears throat> I postawimy jeszcze dwa recyklery.
Oczywiście dwa recyklery dodatkowe. To też dwie dodatkowe osoby, które będą musiały tu pracować. Ale to nic, myślę, że sobie z tym zaraz poradzimy. Woda nam rośnie, jedzenie nam rośnie, jest ok. Znowu kolejne dzieci. Widzę, że nie mamy miejsc, nie mamy czasu na zrobienie materiału. A potrzebujemy pilnie domostwa, w związku z tym ja postawię jednak tutaj dwa domki. Niech mają, niech znają łaskę Pana. Dobra, a dodatkowo, co też tu się wydarzyło? Wielu naszych settlersów musi pracować tak, bez zabezpieczenia. Powinniśmy ulepszyć naszą produkcję i zacząć produkować dla nich jakieś ubrania ochronne. No oczywiście, dobra, tu mamy pasek postępu, mamy ile czasu? Mamy dziesięć sezonów na zbudowanie Taylora, my już mamy szwalnię. Musimy wyprodukować dwie maski. Tylko że z tego co kojarzę, do zbudowania masek potrzebujemy dwa węgla i dwa materiały. W związku z tym będziemy musieli skupić się na wydobyciu węgla. Co więcej, widzimy, zaczęła się pora sucha, ale z wodą sobie poradzimy, jest ok. Dobra, skupmy się na dalszej pracy. Mieliśmy zrobić drwala, więc go sobie oczywiście postawimy. Myślę, że dalej nam się wioska tutaj, jeśli idzie o mieszkania, nie powiększy, więc spokojnie możemy, możemy tutaj stawiać już drwala. I on będzie oczywiście tylko ścinać drzewa. Niech pomoże najpierw tamtemu ogarnąć ten teren, a potem sobie będziemy szli dalej w prawo i na dół. Dobra, pora sucha, pora sucha.
Co jest dalej? Czy potrzebujemy już technika? Jeszcze cztery metalu. Dobrze, to już niech on będzie. Mamy dodatkowych ludzi, więc oczywiście ten też mógłby pracować, ale tego nie chcemy, ponieważ chcemy się najpierw skupić na e, nasz zbudowaniu schronu dla naszych ludzi. Jak z naszym przemysłem? Zostało pięćdziesiąt osiem skrapów w jego otoczeniu, więc ja przesunę go tutaj. Tutaj będziemy mieć zdecydowanie więcej. A ten skrap, który tutaj został, zbierzemy przez tak zwanych bezrobotnych, którzy nie mają nic lepszego do roboty. Got a scrap, tu jest zero. Zobaczmy gdzie to oczywiście możemy usunąć, bo tutaj jest i tak zero. Czasem ciężko jest to w grze zaznaczyć. Dobra. To oczywiście usuwamy. Spróbujmy znaleźć gdzieś jeszcze. Gdzie jest jeszcze scrap? Jest dwadzieścia, trzynaście. O tak, tutaj jest scrap. Dobra, to niech oni stąd zbiorą. Nasz drwal, pewnie będzie trzeba dodatkową osobę dać do drwala. Gdzie mamy drwala? Tu mamy drwala, będziemy mieli dwóch drwali. W szwalni jeszcze nikogo nie potrzebujemy, już mamy sześć. Czego potrzebujemy? <clears throat> Tak naprawdę skrapu, który zaraz zostanie przyniesiony. Tutaj dokładnie to samo. Dobra. Mamy jeszcze jedną osobę bezdomną, więc postawimy jeszcze jeden domek. Niestety postawienie kolejnego domku wiąże się z tym. Czy ja postawiłem dobrze ten dom? Nie, jest źle. Dobra, jego trzeba zburzyć. A w jego miejsce postawimy dwa następne. Coś mi nie pasowało tutaj, tak. Dobra. Tę drogę usuwamy. Ten budynek właściwie też musimy usunąć, ponieważ w jego miejsce postawimy o kratkę wcześniej. Tu będzie droga, a tu będzie nasz drwal. Nic się nie stało, akurat tej budowy jeszcze nikt nie zaczął. Musimy powiedzieć, by się przeniósł tutaj i oczywiście by drzewa ścinał. Dobra. Ten budynek się usunie, wtedy będziemy mogli wszystko zrobić. Zobaczmy, jak się to ładnie będzie odbywać. I już budynku nie ma. Dobra. Coś mi właśnie nie pasowało, jak go stawiałem, no ale cóż, nie zauważyłem tego.
No tak. Mamy zakłady bez pracy. <clears throat> Nie, szwalni nie bierzemy. Szwalnia. Tutaj dwóch recyklerów niech nam pracuje, niech przetwarzają scrap, bo jego trochę mamy. Na razie mamy mało drewna. Jak widzicie, tutaj chłopaki pracują, żeby promieniowanie zdjąć z ziemi. Nic lepszego do roboty nie mają, więc mają co robić tutaj. Dobra. No tak, nie mamy już też narzędzi. Ten ze skrapu wykonuje, niech sobie powoli wykonuje swoją pracę. osiem, dziesięć. Postawmy shelter i będziemy mieli na chwilę problem z głowy, jeśli idzie o, o zakwaterowanie. Dobra. Wszystko mamy. To oczywiście doniosą chłopaki. Będziemy musieli się teraz zająć postawieniem kolejnego pola do jedzenia, ponieważ jedzenie zaczyna nam spadać, ponieważ populacja nam zaczyna rosnąć. Dobra. Jak chłopaki doniosą tutaj ubrania, to zaczniemy budować, budować im maski. Co się znowu dzieje? No tak, profesjonaliści narzekają na brak narzędzi. A może byśmy tak zbudowali warsztat, tak, żeby być pewnym, że wszyscy mogą pracować efektywnie. No oczywiście, że tak. Mamy kolejne zadanie do zrobienia. Mamy dziesięć sezonów na zrobienie trzech metalowych narzędzi. W związku z tym, z tym sobie oczywiście bez, bez problemu poradzimy, ale mamy ważniejsze, ważniejsze rzeczy do zrobienia niż tutaj warsztat i martwienie się o narzędzia. Jeśli idzie o warsztat, oczywiście możemy go sobie przestawić na metalowe narzędzia. Dzięki temu po zrobieniu ze skrapu on zrobi nam z metalu i to oczywiście będziemy mieli w niedługim czasie zapewnione. Czego na pewno na razie nie możemy zrobić, to mm, masek w, w, w szwalni, ponieważ tam nikt nie pracuje, a po drugie nie mamy węgla. Dobra, najpierw jedzenie, czyli widać, że mamy bardzo dużo problemów. Po kolei. Potrzebujemy zapewnić węgiel. O, idealne pole. dwanaście na szesnaście, super. Potrzebny będzie oczywiście dodatkowy farmer, który się tym zajmie.
Farmer, który się tym zajmie. Co jeszcze? Widać, że woda się powoli nam odbudowuje. Czy my tu mamy jeszcze gdzieś źródło wody? Mamy tutaj drugie źródło wody, więc jest ok. Szukam go dlatego, że jak weźmiemy sobie jetty, to możemy sprawdzić... Ach, nie możemy. Efektywność, tak, czyli efektywność jetty nie ma znaczenia, a na przykład w przypadku rybaków mamy efektywność sto procent. Jeśli postawiłbym tutaj drugiego, obaj będą pracować na osiemdziesiąt procent, chyba że rybak będzie tutaj, wykroczy za, za ten okrąg, w którym on pracuje, wtedy oczywiście obaj będą pracować na sto procent. Czy tu coś jeszcze jest? Tu już nic nie ma, możemy to zniszczyć. Super, mamy trzech bezrobotnych. Oni mogliby się czymś zająć, na przykład mogliby zacząć zbierać kolejny scrap, bo widać, że też jego mamy mało. Zadania. Zbieraj scrap stąd. Ludzie mogą zbierać te resztki tylko z niewielkich rzeczy, czyli na przykład gdyby to był budynek do rozebrania, tego oni nie zrobią, trzeba już to robić maszynami, dokładnie o tym scrapyardem, tak, który ma dźwig i potrafi przenosić duże rzeczy. Dobra, co sadzimy? Hmm, burak tysiąc na trzy sezony. Tutaj w trzy sezony będziemy mieli tysiąc pięćset, ale żeby mieli zróżnicowane jedzenie, znajdźcie, znajdźcie łaskę Pana, proszę bardzo. Tutaj buraki. Jak to tu buraki? Current seed. Beans. Beans. Tutaj. Tak, dobra, wszystko się zgadza. Wszystko się zgadza. Węgiel, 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 węgiel. Resources. Charcoal kiln. Czyli tutaj będziemy produkować węgiel z drzewa. Dobrze byłoby to mieć gdzieś blisko, czyli tutaj leśnik będzie nosić mu, nosić mu drzewo. On wypali z tego węgiel, a węgiel zostanie przeniesiony tutaj do produkcji. Dobra, równie dobrze mogliby się stąd przenosić tu i tak chyba będzie lepiej. Dobra, w takim układzie tutaj robimy przemysł. Tutaj będzie nasz wypalacz drewna. Ok, może słabo trochę, że jest zaraz przy polach, ale to nic. Potrzebujemy drewna, potrzebujemy skrapu. A wszystko wydaje się mamy. Jak nasz leśniczy? Nasz leśniczy dzielnie pracuje, jest ok. Eee, Co my dalej tutaj możemy zrobić? Dwóch mamy jeszcze bezdomnych. Jak postępy? Ok. dziesięć ubrań już zostało zaanektowanych. Zobaczmy. Mamy szesnaście, osiem, dobra. Zapisuję się na stan gry.
Recyklery. Co one produkują tak naprawdę? Musimy popatrzeć. Ubrania, ubrania, ubrania i metal. Weźmy, zrównoważmy nasze produkcje i niech ten pan zacznie robić aktywowane maski. Jedno narzędzie metalowe już mamy, super. Jak widzicie, zmienia się też już poziom radiacji. Obniżamy go, co tu się dalej dzieje. No tak, teren skażony. Będziemy dalej musieli o to dbać, by teren był jak najmniej skażony, ponieważ mamy problem z ubraniami ochronnymi, których nie jesteśmy w stanie im dość szybko zapewnić. Dobra, jak mamy pierwszy schron, pięknie, super. Może nam pomieścić dwadzieścia pięć osób, więc problemu z bezdomnymi na razie mieć nie będziemy. Czy tutaj ja zrobiłem drogę? Czy tu jednak już drogi nie będzie? Dobra, super. Ogrodzimy też to. To znacznie pomaga przy, okay, przy chodzeniu naszych mieszkańców. Dobra, co nie pracuje? Charcoal kiln nie pracuje. No dobrze, no to jak nie pracuje, to dajmy tutaj pana. O, nowy warsztat jest już ready for action. Dobrze, super. Zrobiliśmy narzędzia, inżynierzy zrobili e, super, tak, super zadanko. Wzięli się do roboty i szybko zrobili coś z, z brakiem naszych narzędzi. I to oczywiście pomoże. Dodatkowo zyskaliśmy siedem narzędzi, więc super. Więc narzędzia oczywiście zaraz się one rozejdą po ludziach, no ale okej. Okay. Moglibyśmy trochę zadbać o naszych ludzi i wybudować im szkołę. Dzięki temu dzieci, które się urodzą, nie będą marnotrawiły tych narzędzi, tylko nauczą się najpierw je porządnie obsługiwać, dzięki czemu narzędzia będą schodzić nam dużo wolniej. Oczywiście okrążamy to, okrążamy to ulicą. Jest ok. Dobra, wszystkie dzieci nowonarodzone będą chodzić do szkoły. Czego potrzebujemy? Drewna i skrapu. Drewna mamy trochę mało, ale spokojnie nadrobimy. Jedzenie wydaje się ok. Dlaczego to pole nie jest zasadzone? Co tu ma być? Dobrze, coś jest sadzone. Chodzi pan i sadzi. Jest ok. Dobra. Co my tu jeszcze możemy zrobić? Ach, tutaj nikt nie działa. No to chłopaki, bierzcie się do roboty. Produkujemy maski. Czasu mamy oczywiście jeszcze dużo, ale dzięki temu, że zrobimy dwie, dostaniemy jeszcze siedem, czyli też trochę ograniczymy problem z radiacją dookoła.
Co my jeszcze moglibyśmy zrobić? Zabukujemy już jednego nauczyciela, żeby mógł tam pracować, żebyśmy nie zapomnieli o tym, że trzeba będzie go dodać. No dobra, ja sobie myślę, że moglibyśmy jeszcze przynajmniej zacząć myśleć o budowie, o budowie takiego miejsca, z którego będziemy mogli wysyłać szpiegów. Tak jak pokazywałem Wam w poprzednim odcinku, tu mniej więcej znajduje się, gdzie ono tu jest, elektrownia, przynajmniej ruiny elektrowni. Co my tu mamy? Tu mamy interesującą lokację. Ciekawe miejsce. Wyszli tam skautów ze stacji wypraw, żeby sprawdzić, co tu jest. I myślę, że będziemy musieli zrobić. Na mapie takich lokalizacji jest dość sporo. Część będzie potrzebowała od nas wysiłku, żeby je eksplorować, ale wydaje mi się, że jedną czy dwie lokalizacje znajdziemy takie, które będziemy mogli po prostu, z których będziemy mogli wziąć towary, a mogą być różne, mogą być materiały, może być jedzenie, może być metal, butelki. Będziemy mogli wziąć je bez żadnego wysiłku, po prostu wysyłając tam garstkę ludzi. Zobaczmy, co potrzebujemy, żeby zbudować Expedition Station. Potrzebujemy szesnaście metalu i osiemnaście butelek. A to oznacza, że musimy jeden z recyklerów poświęcić na produkcję butelek. Ten znaczek mówi, że potrzebuje węgla i ubrań. No dobrze, Charcoal Kiln już nam pracuje. Ja zdecydowałem, że chyba nie będę tłumaczył tych nazw. Raczej będę się posługiwał angielskimi odpowiednikami. Ja tak myślę, że będzie lepiej niż tłumaczyć to na polski. Będzie to trochę pokracznie. Ach, dobra. Ten nam zużywa dwa metalu cały czas, więc byśmy musieli go przestawić na produkcję e, trochę słabszych narzędzi. Dzięki temu zaoszczędzimy metal. Będziemy potrzebować też e, butelek. Oczywiście co on będzie narzekał? No tak, on potrzebuje metalu. No dobrze, jak potrzebuje metalu, spróbujemy i temu zaradzić. Mamy dwa metale, dwa ubrania. Dobrze. Exploration Station. Spokojnie. Postawimy ją sobie i niech ona nam się powoli, powoli buduje. Ja myślę, że pójdziemy sobie w tą stronę.
Dobrze, Expedition Station. Czy my ją zbudujemy gdzieś tu na równo? Tak, jeszcze nawet miejsce nam zostanie, super. Expedition Station. I dopiero jak zobaczymy, że brakuje już nam tylko butelek i tylko metalu, to wtedy przestawimy produkcję na, na, te, a, na te produkty i wtedy je sobie budujemy. Dobra. Co my jeszcze moglibyśmy na szybko zrobić? Tutaj nasi budowniczy uporają się z radiacją i wybudują nam drogi. Nadal nie wyprodukowaliśmy żadnej maski. Co tu się dzieje, chłopaku? Czyżbyśmy nie mieli rąk do pracy? Mamy trzech, trzech robotników wolnych, właściwie bezrobotnych ludzi. Dobra, ja myślę, że tu byśmy jeszcze zrobili jeden scrapyard. Chociaż my na scrap w teorii nie narzekamy. Ale myślę, że rozbudowa się w, dwie, w dwa kierunki będzie, będzie dobrym pomysłem. Dobra. Budujemy najpierw drogę. Przynajmniej ją zaplanujemy, żeby tutaj była. Resources, scrapyard budujemy. Dobra. Możemy tutaj, zbudujmy go jak najniżej. Potem się będziemy martwić, co dalej z tym zrobić. Tu oczywiście potrzebujemy tylko drewna i skrapu, więc jest ok. Szkoła. Szkoła powoli, powoli nam rośnie. Przyspieszmy trochę czas. Tutaj oczywiście dzielnie nam wojownicy pracują. Dobrze. O, teraz wygląda wszystko w porządku. Na co on czeka? Na ubrania. Ubrania właśnie się wyprodukowały, więc to też dostanie. Ok. I to będziemy mieli z głowy, jak stoimy z jedzeniem. Jedzenie mamy tysiąc, wody półtora. Jest ok. Kolejna pora sucha już niedługo nam do nas, do nas przyjdzie. Oczyszczają chłopaki teren z, z promieniowania. Potem naznosimy towaru. Produkujemy, będzie super. No dobra. Ja myślę, że w dzisiejszym odcinku to, to wszystko, co nam się udało. Udało nam się zrobić schron. Dzięki temu mieścimy już więcej ludzi. Nie mamy bezdomnych. Mamy problem z ubraniami ochronnymi, który będziemy spróbowali, będziemy próbować zażegnać w następnym odcinku. Hmm. O, super! To jest wielka rzecz. Nasza szwalnia zrobiła cudowną rzecz. Zaczęliśmy właśnie produkcję I a, pierwsze dwie maski zostały zrobione. Super. Dostaliśmy siedem kolejnych. Jest ok. Powinna ta liczba nam się zmniejszyć, ale oczywiście problem cały czas istnieje, dopóki mamy tylko jedną szwalnię. Ciągle będziemy mieli z tym problem, ale na spokojnie, na spokojnie damy sobie radę. Budujemy naszą stację, dzięki której będziemy wysyłać szpiegów, żeby się zorientować, co tu na planszy się dzieje. Będzie super. Dziękuję za uwagę i do następnego odcinka.